Haratanie w gałę, bycie zdrowym i sport. Szeroko oczywiście pojęty dobrze, więc jak pisze książka, samotny biały żagiel i te sprawy. Samotny? No. Załóżmy, że on jest samotny. Dobrze, więc no cóż, haratać w gałę to tak kurczę, no nie za bardzo, bo tu są rekiny, wielorybę i inne ustrojstwa zębate i głodne, więc no jakby tutaj komuś wpadła piłka, gdyby tutaj się haratało w gałę, to tak no nie byłoby bezpieczniej te sprawy, więc tutaj raczej haratać w gałę, no to znaczy, ale to na własne ryzyko chyba, na własne ryzyko bym tutaj haratał w gałę. Dobrze. Tu jest ścieżka rowerowa. Tutaj, więc wszyscy wiemy, że jest ścieżka rowerowa, ok? Więc tutaj rowerem, o, racja. Tutaj rowerem by pojeździł, bo jest w miarę tutaj, jak widać, bezpiecznie i te sprawy. Tutaj czasami właśnie filmy kręcę tutaj w tym miejscu, gdyby co oczywiście. Więc tutaj haratanie w gałę nie, lub raczej nie. O, ale już rowerem, no to czemu nie? Tutaj, o właśnie, jak widać na załączonym, jak widać, no właśnie. Więc dla rowerów tutaj można, spoko. No dobrze, więc o i nawet łódką, gdy tam się ma jakieś papiery. Nie wiem, jakie tutaj papiery trzeba mieć na łódkę, na kajak. I, o, taki zielony, zielony. A jakie papiery trzeba mieć? O, taki fajny, super. Taki zielony ma grube, zajebiste koła. I tak mu fajnie te sprężynki na zębatce się układają. Dobrze, więc państwo polskie chce mnie umieścić w dwóch miejscach, być może jednocześnie w psychiatryku na całą wieczność i w areszcie wcale nie tymczasowym też na całą wieczność, więc po prostu wiadomo, że ma inne zdanie. Ale to by było niekorzystne dla mojego zdrowia, bardzo szeroko pojętego, gdyż no tutaj jestem, widać słoneczko, fajna natura i te sprawy, więc albo bym na jakiejś łódce, na łódce jakiejś bym doginał, albo bym haratał w gały na własne ryzyko, gdyby mi tutaj piłka wpadła, to na główkę bym nie skakał, ratując piłkę, ale już na rowerze, no to całkiem, całkiem by tutaj no, pojeździł sobie. Więc państwo polskie chciałoby mi zniszczyć moje zdrowie, Przez właśnie pobyt na diabli wiedzą jak długo w tych dwóch miejscach, na bezterminówkę w psychiatryku jakimś śmiesznym i w areszcie wrocławskim, Wrocław, w areszcie wrocławskim wcale nie tymczasowym, też na diabli wiedzą jak długo, więc po prostu nie mogę się dać złapać. O, tutaj jedzie ten fajn ma grube opony. No, więc po prostu i hulajnoga elektryczna, te sprawy, więc jak widać, no muszę dbać sam o siebie, o swoje zdrowie, przyszłość i tak dalej, żeby państwo polskie nie pochwyciło mnie, nie pojmało, bo mi zniszczy zdrowie moje w tym psychiatryku i tak dalej. Wiadomo, że najlepiej energia płynie tak na otwartej przestrzeni. To wtedy zachowuje się zdrowie, a już tak w pomieszczeniu zamkniętym typu psychiatryk czy areszt wcale nie tymczasowy za parszywej zmiany, na diabli wiedzą jak długo, to już to już takie nieciekawie po prostu by było, więc no trzeba się bronić przed państwem polskim, żeby aż takiego dobra nie chciała dla mnie, jak właśnie wtrącić mnie bez kwitów właśnie w te dwa miejsca. No dobrze, ale tutaj o to chodzi, że to jest wszystko dzięki zgodzie, świadomej zgodzie bandyty międzynarodowego, znanego już moim słuchaczom, widzom, sympatykom mojego kanału, superprzestępcy europejskiego, Magdalena Druzgała-Kaliszewska, Szczepanik, lat około 55, nosi okulary, więc trzeba uważać na tego groźnego przestępcę, który jest już dziesięcioletnim pracownikiem Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny. Więc no to właśnie tak się dzieje, że to ustawka po prostu jest, aby mnie upolować skutecznie przez państwo polskie w te dwa miejsca lub więcej miejsc, bo jak już państwo polskie pochwyci skutecznie, oj, to nigdy nic nie wiadomo. I tak dalej. Tutaj idą dwa pieski, jak widać. Rowery pomiędzy nimi przemykają skutecznie, więc wszystko jest dobrze. O, tutaj taki odgłos słyszę, czyżby to już jedzie milicja, żeby schwytać tego bandytę międzynarodowego Magdalena Kaliszewska?
To byłby dopiero cud nie nad Wisłą, tylko nad urną wyborczą. To byłby cud, gdyby przyjechała milicja, od razu capas w kajdanki tego bandytę, pracownika sądu rejonowego Magdalena Druzgała Szczepanik-Kaliszewska. Co za piękny głos, jak tego bandytę już się za niedługo być może złapie i ludność wrocławska no trochę odżyje. Dzięki, pozdro.